No gdyż to był taki modelowy wywiad dziennikarsko-historyczny, wówczas bez jakichś nadmiernych oczekiwań. To, że wywoła książka czy praca magisterska jakąkolwiek burzę, okazało się w trakcie. Wprawdzie spodziewaliśmy się, że może wzbudzić zainteresowanie samego Lecha Wałęsy, ponieważ jest osobą impulsywną i w tym sensie niekontrolowalną, ale nigdy nie przewidywaliśmy, że to przyniesie mi taką specyficzną sławę i doprowadzi na przykład do napisania w efekcie, i o tym też jest ta książka, ustawy, która zmieni IPN i stworzy, czy zmieni go do tego stopnia, że będzie jednostką w pewnym sensie przypominającą centrum, jakże się nazywa ta instytucja? Centrum Solidarności? Europejskie Centrum Solidarności. No. To może tyle w tej sprawie. Trudno mi coś więcej powiedzieć.